Cześć, tu Wasz profesjonalny konsultant zdrowia. Dzisiaj jest 9. doba, jak jestem na detoksie, ale wieje. <laughs> Wstałam dzisiaj 5:20. Przygotowałam Power Beatsa dla męża, chlorofil i nutraceutyki do śniadania i do obiadu. Zażyłam srebro, 9. dawkę. Czuję się bardzo dobrze. Ćmi mnie tylko głowa, więc to na razie jest mój skutek uboczny. Język coraz lepszy, aczkolwiek jeszcze walczę cały czas z grzybicą. No i co? Mam tyle energii, że wstałam dzisiaj 5:20, od 6 do 10 się uczyłam. Zrobiłam już 2 ankiety zdrowia, a teraz lecę po bułeczki z pełnego ziarna dla moich dzieci. Pozdrawiam Was.